Po pierwsze, Aura Winogrady. To nie jest zwykły blok. Za projektem stoi światowa gwiazda architektury Robert Konieczny i jego pracownia KWK Promes. Bryła budynku ma dosłownie wyrastać z ziemi, tworząc zielone wzgórze. Na elewacji zostanie posadzonych aż 140 tysięcy polskich roślin. To będzie naturalna bariera dźwiękowa i filtr powietrza w jednym. W środku zaprojektowano 55 mieszkań, które będą tonąć w zieleni przez cały rok. Teraz przenosimy się do centrum, w rejon ulicy Garbary, gdzie trwa prawdziwa ofensywa deweloperska. Wypełniana jest każda wolna działka. Przy samej rzece Warcie rośnie Szyperska 12. To miejsce symboliczne, bo powstaje na terenie dawnego portu rzecznego. Nowy budynek swoją ceglaną elewacją ma nawiązywać do przemysłowej historii tego miejsca, łącząc surowość z elegancją. Tuż obok deweloper Archicom buduje osiedle Esencja, rewitalizując teren dawnej palarni kawy. Idąc dalej ulicą Garbary pod numerem 68 firma Vinci Immobilier stawia dwie nowoczesne kamienice. To klasyczne plomby, które domkną pierzeje ulicy, oferując blisko 100 nowych mieszkań w samym sercu miasta. Kawałek dalej, przy Parku Chopina, powstaje luksusowa inwestycja Zielona 4, która ma przyciągnąć najbardziej wymagających klientów. Ale prawdziwą bombę zostawiłem na koniec spaceru po tej ulicy. To Kapitanat Garbary. Ten projekt to murowany kandydat do tytułu kontrowersji roku. Dlaczego? Bo zabytkowy, 120-letni budynek dawnego kapitanatu nie zostanie zburzony, ani po prostu odnowiony. Nowa, potężna bryła apartamentowca ma dosłownie zawisnąć nad tym małym, historycznym domkiem. Wygląda to tak, jakby nowy budynek pożerał stary albo się nim opiekował, różnie można na to spojrzeć. Natomiast dokładnie naprzeciwko kapitanatu dzieje się historia. Rusza renowacja kompleksu Starej Rzeźni. To ogromny teren, który przez 100 lat był zamknięty dla mieszkańców. Teraz zmienia się w nową dzielnicę. Deweloper zachowa historyczne perełki, takie jak hala główna, stara kotłownia czy wieża wodna, wkomponowując je w nowoczesną zabudowę mieszkaniową i biurową.